Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w moim ogrodzie. Dzisiaj chciałabym zrobić taki obchód po całym ogrodzie, pokazać, co kwitnie. Na końcu z kolei chciałabym Wam pokazać jeszcze banany oraz arbuzy. Także zapraszam na film. Stoję sobie teraz przy jaśminowcu, który przepięknie pachnie. Jak się wchodzi do ogrodu, to już go czuć. W swoim ogrodzie mam dwa krzewy jaśminowca i polecam tą roślinę, bo po prostu przepięknie tylko wygląda, ale również pachnie. Ma nawet dekoracyjne liście, jak widzicie, takie żółto-zielone. Przechodzę dalej, bo chcę dzisiaj jak najwięcej właśnie pokazać. Tutaj mój skalniaczek, zrobiony całkiem niedawno, może z półtorej miesiąca temu, zakwitły mm, rojniki. Tutaj też się rozkwita, a także rozchodniki kwitną na biało. To są wszystkie roślinki dopiero sadzone teraz, więc są bardzo młode, także liczę, że one się tutaj po prostu e, rozrosną. Dobrze, przejdźmy dalej. Tutaj rosną paprocie, hortensje, e, funkie oraz dzwonek skupiony kwitnie. Troszkę po tych deszczach, które teraz przeszły, nawet grad też poleciał, troszkę mi się powyłamywały, więc ścięłam je na bukiet do domu. Róże także pięknie kwitną. Tutaj jest miskant. Pod kratką dosadziłam jeszcze gajlardię, drugi krzaczek. Udało mi się taki kupić dosyć spory, kwitnący, rozkwitać się będzie tutaj też. I tutaj drugi z boku tak samo. Miskant coraz większy, bardzo ładnie się rozrósł. I róże. Ta róża okrywowa, teraz tutaj może pokażę ją z bliska, powoli zaczyna się rozkwitać, ale jeszcze, mm, jeszcze nie przyszła na nią pora. Tutaj różyczka Chopin. I jeszcze Wam pokażę, bo zawsze zapominam, mm, dziwaczki.
Które wysiewałam z nasionka. Już są dosyć takie spore. One byłyby i tak jeszcze większe, gdyby nie wcześniejszy grad, który je po prostu strasznie potraktował. E, nie wiem, czy już nie będą właśnie puszczały nawet jakichś pąków kwiatowych. Było ich tutaj więcej, ale no po tych burzach, po tych gradach zostało tyle, co zostało. Ale nawet ładnie wyglądają. Róże, goździki nadal kwitną. Kolorowo w ogrodzie. Mm, tutaj jest pałczycha z jednej malutkiej cebulki. Mam jeszcze w innych częściach ogrodu, także to pokażę. Zaczynają kwitnąć ostróżki. Ja akurat mam niebieską. Ładny, wysoki kwiatostan. Ma gdzieś z metr pięćdziesiąt na pewno. Tutaj mam też mniejsze, sadzone w tym roku. Dopiero będą kwitły. Tutaj kwitnie wiesiołek na żółto. Juka variegata puściła kłosa. Wielosił. Przekwit już. Ma dużo tutaj, widzę, zawiązuje się, zawiązują się nasionka. Wiesiołek różowy, ale mało co z niego zostało po burzach, bo obczepały kwiaty się, ale ładnie, bardzo ładnie kwitł. Róża biała. Zaczyna dopiero kwitnienie. Dwie sadzonki rącznika, który też puszcza już kwiatostan. Tak samo druga sadzonka też puszcza kwiatek. Na razie ma taka sadzonka około metra wysokości. Liczę, że to jeszcze urośnie, bo miałam rącznika kiedyś w swoim ogrodzie i był znacznie większy. Zobaczymy jak w tym roku. Tutaj budleja. Po ostatnim gradobiciu zauważyłam, że bardzo ładnie popuszczała nowe pędy. Tutaj było ścięte, bo grad y, ułamał i tutaj widzicie jest, jak puściła nową gałązkę.
Natomiast te gałązki, które nie były uderzone, po prostu są wyższe. Od razu się odróżniają, że są one wyższe. No i kwitnienie też pewnie będzie troszkę opóźnione, no ale nie szkodzi. Tutaj jeszcze pod sumakiem wsadziłam, niedawno kupiłam właśnie nika kłosowego, który kwitnie na różowo. Obok tutaj jeszcze wsadzę niebieskiego, który tam rośnie w innej części ogrodu. Też udało mi się kupić teraz niedawno dyptam, czyli krzew Mojżesza. I tutaj sadzonka barbuli. Już troszkę podrosła. Dobrze, i przechodzę dalej. Tutaj młoda rabatka w gazonach żeniszki ładnie kwitną. O, juka rostrata od mojego kuzyna. Mm, tutaj w tych figurkach też sadziłam kwiaty jednoroczne, a nie znam nazwy tejże roślinki, ale bardzo mi się spodobała i kupiłam sobie. Żeniszki bardzo ładnie wyglądają, zwłaszcza mi się sprawdzają bardzo w gazonach, bo tworzą się takie fajne kopułki. Przejdę jeszcze do końca i pokażę Wam szkarłatkę amerykańską. Szkarłatka bardzo ładnie kwitnie na biało. Zawiązują się owocki. <clears throat> Strasznie podrosła, bo w tamtym roku była gdzieś o połowę mniejsza. To już jest jej drugi rok w moim ogrodzie. Bardzo ładnie się prezentują te białe kłosy. Tutaj może, nie wiem, czy tędy przejdę, czy z innej strony, ale chyba tutaj już weszłam. To będę opowiadać tutaj, co jest. Zaczyna mi kwitnąć kolejny przetacznik od koleżanki Mardar właśnie, o którym mówiłam wcześniej. I jego też zamierzam przesadzić do tamtego przetacznika różowego. Szałwia troszkę się wyłamała od deszczu. I tak to się właśnie prezentuje z tej strony. Tutaj będzie mi po prostu łatwiej przechodzić. Też kupiłam niedawno, bo w tym tygodniu, kolejną sadzonkę budlei o takich innym troszkę kolorku, takim malinowym, bo te co mam to są fioletowe, różowe. A ta mi się bardzo spodobała, bo już właśnie kwitła. I tutaj ją po prostu wsadziłam na tle tych iglaków. Myślę, że będzie ładnie się prezentować. I pokazuję, co dalej słychać w ogrodzie. Kwiatostany juk, bardzo ładne, już wysokie. I tutaj rabata kwiatowa, goździki, krwawnik zaczął kwitnąć. Ma taki pomarańczowy, żółty kolor. O, tutaj też mi się rozkwitł drugi. Na taki malinkowy, czerwony. Będą kwitły e, kupidynki, tak, kupidynki.
No jeżówki to jeszcze, ale już mają ładne kwiatostany. Mam także rudbekię tutaj w kąciku, przybliżę ją. <clears throat> Dostałam takiego pana z wymiany. Też będzie fajnie kwitła, też sadzona w tym roku bylinka. Lawenda już kwitnie u mnie. Tutaj jeszcze pokażę Wam kolejną jeżówkę. Ta akurat będzie taka pomarańczowa, zaczyna tutaj kwitnąć. Ma sporo pąków kwiatowych, w zeszłym roku sadziłam. I róża angielska, czerwona, także bardzo ładnie kwitnie. Lawenda, jeszcze zapomniałam powiedzieć, że też kilka krzaków budlei za jeżówkami jako tło. Kocimiętka. Sporo podrosły moje kocimiętki. Fajnie się ukorzeniły i tutaj na tych kamykach fajnie wyglądają. Kolokazja była doszczętnie zbita przez grad. Ta listka puściła teraz na nowo. Kolejne także. Jeszcze jak tutaj jestem, to przejdę dalej i pokażę Wam Gunerę manikatę. Tak samo była zbita do zera, miała dwa liście, które zostały zbite i te puściła dwa nowe. No miałaby cztery, no niestety są dwa. No ale taki urok lata, że grad po prostu nas nie oszczędza. Tutaj troszkę dosadziłam mm, funkię o żółtych liściach oraz dosadziłam jeszcze zawilca. Mm, tutaj mamy kolejne pałczychy. Pokażę Wam, taka się zrobiła spora kępka nawet. Zauważyłam, że lepiej po prostu rosną w stanowisku bardziej ocienionym niż na słońcu. W gazonach tutaj przed domem niecierpki i hosty. I tutaj mamy pysznogłówkę, która też została nieźle zgradowana i wszystko to wypuszcza młode od, od zera, od korzenia. Dobrze, przechodzę teraz do bananków i do arbuzów. Jestem przy bananku Musa Basjoo. Patrzcie, jak oberwało mu się od gradu. Jakie liście poszczerpane. On w ogóle jest jakiś nieszczęśliwy. Jak go wsadziłam, to schorował na wiosnę. Potem przyszedł grad, zbił go doszczętnie. Te listka wypuścił teraz niedawno i teraz z kolei był drugi grad, już troszkę mniejszy i też mu się oberwało. Także coś te banany u mnie ciężko. I kolejny Maureli. No też taki słabo rośnie, malutka sadzonka, ale może, może się w końcu weźmie coś. Ciepło jest to. Tutaj mamy cynię, e, mam kleomę, kilka sadzonek. Tak to trochę nie wygląda tutaj przymulone generalnie, więc tak nie wygląda to zbyt atrakcyjnie. No ale rosną te jednoroczne sadzonki. I Maciejka też już zaczęła kwitnąć bardzo ładnie. Pachnie wieczorami. I na koniec arbuzy, tak jak obiecałam. Małe sadzonki, no ale zaczynają kwitnąć, coś zaczyna się dziać. To jest akurat sadzonka, którą wsadziłam po gradzie. Natomiast ta jest sadzonka sadzona przed gradem. Jest dużo mniejsza, jeszcze nie kwitnie. E, więc <laughs> nie było się co spieszyć, taki wniosek. No ale kto mógł przewidzieć? Ta się tak prezentuje. Też chyba będzie tutaj kwitła za chwilkę. Ta to już nie pamiętam, ale chyba też po gradzie, po gradzie była. I kolejna sadzonka. Także jeszcze chyba nie kwitnie. No tak wyglądają różnie. Jedna mniejsza, druga większa. Ale będą się chyba rozkwitać, jeżeli nie będzie to teraz jakichś znowu gradów, to być może się uda im, że coś zaowocują bardziej. Bo jest ciepło. One tutaj mają wilgotno, dobrą ziemię. Ok, tyle Wam dzisiaj chciałam pokazać. Dziękuję Wam bardzo za ten filmik. Życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.